Cześć, cześć, z tej strony Kasia, witam Was na kanale Świata Pasji. Zbliżają się komunie, czyli sezon komunijny w sumie to już trwa, dlatego postanowiłam, że dzisiaj wykonamy sobie boksa właśnie na okoliczność pierwszej komunii świętej. Ja tutaj mam, zobaczcie, kolekcję hortensja, <laughs> nie będę łamać języka, od LemonCraft. Piękna kolekcja, niestety ja mam tu już, zobaczcie, kawałki, ostatki i to właśnie taki fajny tutorial z wykorzystaniem, zobaczcie, takich resztek, takich ścinków. To oczywiście jeden arkusz mi się uratował, ale z jakiegoś innego, z jakiejś innej kolekcji też lemonów, ale chyba Hope. Tu jeszcze mam jakieś kawałeczki, także tu trochę mi zostało tych elementów i myślę właśnie wykorzystać je po prostu w boksie. Przygotowałam sobie jeszcze bazę. Moja baza to jest baza kraftowa. Mam wykrojnik. Wykrojnik pewnie przez większość może już zapomniany z racji tego, że jest dosyć stary. Taki piękny wykrojniczek od Craft Passion. I zobaczcie, on tu w zestawie ma też kwiaty, więc można sobie jeszcze do nich dorobić kwiatuszki. Do tego, na przykład do boksa, można dorobić kwiatuszki z tego zestawu. Listeczki też są. No i jeszcze taki borderek, no taka rameczka jeszcze mniejsza. Ja Wam pokażę na wyciętym złotym lustrzanym, tak wygląda, bo to będzie na moje wieczko chyba, albo jeszcze się zastanowię. Mam tu także wykrojniki, to jest nowość z Craft, nie, tak, Craft and You Design. Ojejku, ojejku. Taki bluszczyk i też już mam, zobaczcie, go wyciętego. O, mam takie zielone listeczki. Mam także trochę starszy wykrojnik, zobaczcie. Gdzieś jeszcze mam, bo on składa się z trzech części, czyli są takie podwójne kłosy i pojedyncze, jeden z prawej, jeden z lewej, ale ja sobie przygotowałam właśnie z tego wykrojnika te kłosy. Mam tu także tekturkę od Tekturkowo, przepiękną nowość i heskę. Tak sprawdzam, czy ja... A, dobra, mam. Taką mam tektureczkę. I tutaj jeszcze mam winogronko. Tych winogronek jest więcej, ale gdzieś je wsadziłam. Pewnie później jeszcze poszukam. Będę używała także tutaj naszej gilotyny. No i co? No ja się zabieram może do oklejania. Oczywiście wszystko Wam przyspieszę. Będę sobie tu docinała, mam także klej, a dodatki pokażę Wam już później.
Mój boks podkleiłam sobie jeszcze złotym papierem lustrzanym, żeby tutaj no, coś jeszcze się działo dodatkowego. Także prezentuje się tak. Akurat boksa jest ciężko uchwycić całego w kamerze. Może troszkę wyżej podniosę. Zobaczymy. O, może tak będzie lepiej. O, może ciutkę lepiej jest. I słuchajcie, przygotowałam sobie jeszcze <coughs> wykrojone serwetki. To jest wykrojnik także Craft Passion. W zestawie on miał jeszcze, zaraz Wam pokażę, o, takie kółeczka z przeszyciami, bo on był, nie wiem, czy Wy kojarzycie, jakaś była jedna seria, wyszedł wtedy ten wykrojnik, ten wykrojnik, ja mam akurat obydwa kształty. I tu już sobie też powycinałam w kółeczka do środka tych moich serwetek. Będzie to mniej więcej tak wyglądało. Tu mam jeszcze jedną serwetkę. To chciałabym tak, żeby... Za mało mam beżowego. Tu dam sobie niebieski. Albo może jakoś to podmienię, bo tu będą w każdym bądź razie życzenia, więc na dobrą sprawę nie będzie wcale widać tej serwetki. No nie wiem, no albo może na którymś beżu dam. No nie wiem, na pewno na którejś ściance będą życzenia. To z pewnością. Będą też tutaj kwiatuszki w tych projektach, w tym projekcie, na tych ściankach, także też tutaj będzie kolorowo. Mam jeszcze tak.
Napis, oto jest dzień, który dał nam Pan. I też właśnie bardzo chciałam go sobie tu gdzieś umieścić i oczywiście z kwiatuszkami. Do środka przygotowałam sobie jeszcze tekturki. Mam tutaj tak, jeszcze takie kielichy, przepraszam, kielichy, napis IHS taki ażurkowy. No i do środka mam jeszcze taki standbox z napisem Pierwsza Komunia Święta, z takimi ażurowymi kwiatami. No oto on na pewno tutaj będzie i tak zastanawiałam się, czy nie zrobić go tak może właśnie o, z takim niebieskim akcentem. Zaraz będziemy tutaj kombinować i docinać. Na chwilę jeszcze Was opuszczę. No to nie ma sensu, żebym ja tutaj pokazywała Wam, jak się przykleja na kosteczki serwetki. Także ja sobie to oklejam poza kamerką i zaraz wrócę. Serwetki już sobie przykleiłam i teraz podkleję sobie mój kielich. Ja lubię, jak jest wszystko tak, wiecie, na fulla, więc tutaj, gdzie ten wycięty krzyżyk, podkleję sobie złoty papier lustrzany. Zawsze to inaczej wygląda, jak te ścianki chociaż trochę mają w sobie błysku i bardzo lubię te tekturki tak ozdabiać, szczególnie jak mają jakieś wycięcia, to lubię podkładać właśnie złoty papier lustrzany albo embosować, żeby jakoś zmienić troszkę tą tekturkę, nadać jej takiego trochę indywidualnego charakteru, żeby troszkę się wyróżniała, nie? Ale te też są bardzo ładne. Ja myślę, że tu na wierzchu już nie będę kombinowała, bo ten boks w ogóle w środku będzie zdobny i na wierzchu też będzie zdobny, taki mam zamysł. Dlatego już myślę, że nie będę ozdabiała jakoś bardziej tej tekturki, która będzie na wierzchu. No i teraz przyklejam sobie. Użyję także tych moich bluszczy. Przepiękne są to bluszcze. Ja już robiłam z nimi jednego boksa. Naprawdę prezentują się perfekcyjnie. To jest taki must have w tym sezonie komunijnym. I tak zastanawiam się, może w końcu nagram kiedyś tych ulubieńców. <laughs> To na pewno ten wykrojnik by znalazł swoje miejsce. Oczywiście napis także musi być podklejony trochę wyżej. Ja już ten napis kiedyś gdzieś wkleiłam, ale coś mi nie pasowało. Chyba pomyliłam się w treści tego napisu i musiałam go odciąć. Dlatego teraz, żeby się nie zmarnował, to wykorzystam sobie właśnie w tym boksie. No i oczywiście te przepiękne bluszcze. Myślę, że ten zielony kolor, słuchajcie, idealnie się tu wpasowuje. Pomimo tego, że ten boks jest biało, znaczy beżowo, złoto, niebieski, to ten zielony kolor jednak powtarza się tutaj w tych kompozycjach kwiatowych na papierze i fajne nawiązanie właśnie w tym bluszczu do tego Do tego koloru, który jest w tych motywach i tutaj ten bluszcz. Myślę, że to nie gryzie się ze sobą. No i oczywiście życzenia jakieś tam przykładowe i zorientowałam się, że nie mam kieszonki na banknoty. Nie może być boks bez kieszonki na banknoty, dlatego wyciągnęłam po prostu tekturki jeszcze od tekturkowo, bo tam miałam takie kieszonki. No i taką kieszonkę oczywiście przykleję sobie tutaj na moją ściankę. Ona jest taka warstwowa, ta kieszonka. Tak naprawdę ma dwie warstwy, bo jedną tą z takim grawerem, drugie taką część do podbicia, czyli żeby było trochę wyżej, ale ja jeszcze sobie obcięłam z tej części, bo ta ramka jest tak naprawdę w kwadracie i ona ma zdobienia od góry i od dołu. Tutaj po mojej prawej stronie <laughs> widzicie już obcięte. Ale to postanowiłam, że jeszcze tą jedną część tak jakby zabiorę z tego zdobienia, bo i tak w kwadracie tu nie przykleję, no bo już jest serwetka. Dlatego zrobię sobie tutaj trzy warstwy, żeby fajnie te pieniążki się umieściły. Wiadomo, jak są rodzice chrzestni, to zawsze dają więcej banknotów. No to myślę, że to będzie fajna alternatywa po prostu, jeżeli ja zrobię taką szerszą trochę tą kieszonkę. No i teraz trzeba dołożyć troszkę kwiatuszków, bo same listeczki to nie będą wyglądały jakoś bardzo ciekawie. Ja mam tutaj kwiaty od Ewy Argalskiej. Zakupiłam sobie od niej taki secik właśnie z kwiatuszkami. Zakupiłam sobie także płatki, także sama będę też robić. No myślę, że one tutaj bardzo ładnie wyglądają w tym boksie. Zobaczycie sobie też na zdjęciach na moim profilu. No i te kłosy złote, super tutaj, ten podwójny bardzo, bardzo się tu fajnie wpasował. Ładnie wygląda. Także już tutaj przy napisie nie dodawałam, żeby nie było za dużo. No i oczywiście do środka mam tutaj też tekturkę z tekturkowo, taki napis Pierwsza Komunia Święta. Nie chciałam dawać kielicha, bo kielich jest na ścianie. No i właśnie tu jest taka fajna alternatywa. Jeżeli dajemy coś na ścianę, kielich chcemy dać, a nie wiemy co dać do środka, no to tutaj możemy sobie wybrać taki napis z takimi ażurowymi kwiatami. Wiadomo, te ażury też można przyozdobić na różne sposoby. Można je poembosować, można je pokolorować.
Żeby coś tutaj się wyróżniało. Ja jednak zostawiłam tak sotę. No i przykleiłam sobie oczywiście do środka. Tam dam też kwiaty, też ten bluszczyk, bo on genialny jest, zakochałam się w nim. Teraz obawiam się, że w każdej projekcie będę dawała ten bluszcz. Rozumiecie, to takie, jak już się człowiek na coś uprze, to już tak będzie wszędzie to ćkał i ćkał i ćkał. Ale jest naprawdę piękny, naprawdę jest piękny. Ja jestem w ogóle nim zachwycona. On jest w nowościach właśnie w Świecie Pasji, także zajrzyjcie sobie do nowości. Ta kolekcja także jest dostępna. Ja sama ostatnio kupiłam dwa bloczki jeszcze dodatkowo tej kolekcji, no bo to taka fajna alternatywa dla tych papierów Hope, gdzie jednak Hope no to jednak skradło moje serce. No i tak trochę smuteczek, że już jest niedostępna, ale ta kolekcja Hortensja też bardzo fajnie wygląda, też fajnie się prezentuje, można tutaj wiele fajnych projektów stworzyć. Ja sama zrobiłam kilka boksów i może za dwie kartki, bo jednak te boksy to kocham, uwielbiam robić. Także u mnie raczej w formie pudełeczka, ale na kartki też oczywiście super. Środek mam już gotowy, jeszcze przykleję sobie życzenia na taki malutki kawałeczek taśmy, żeby tutaj nie latały, jak będę Wam prezentowała środeczek. No, piękny napis z kwiatuszkami, oczywiście ten kielich też super, te złote kłosy robią tu robotę. Ten wykrojnik ze złotymi kłosami także jest dostępny na naszych półkach. Myślę, że można go sobie zakupić, jeżeli nie do tych prac, to na przyszły sezon. Jeszcze tutaj muszę ozdobić wieczko, to jest rzecz, którą robię na samym końcu, bo bardzo nie lubię tego robić. Naprawdę nie lubię robić wieczka, ale jak widzicie, nakładam klej i rozsmarowuję go taką fajną szpatułką, bo jeżeli dużo nie robicie prac kraftowych, to ja Wam powiem, że ten papier jest dosyć sztywny. I jeżeli rozsmarujemy sobie klej, to on od razu zaczyna łapać. Bo jak tak po prostu przejedziemy klejem i przyłożymy klej, to on się trochę ślizga, jeszcze taki jest trochę niestabilny, dlatego jak go rozsmarujemy, to mam wrażenie, że to momentalnie chwyta i to pudełko jest oczywiście zaraz gotowe. Wieczko tutaj będzie ozdobione tą serwetką, którą Wam pokazywałam na samym początku z Craft Passion, tą taką większą. Wybrałam sobie złoty papier lustrzany. Ja już miałam to cięte, bo mówię, nie chcę Was tutaj zanudzać i po prostu część rzeczy przygotowałam sobie wcześniej. No i docięłam sobie takie niebieskie kółeczko właśnie z też tej kolekcji Hortensja. Obowiązkowo na dystans, <laughs> obowiązkowo to musi być troszeczkę wyżej. No i ja przyklejam na taśmę, można to robić na kosteczki, ale ja przyklejam na taśmę.
Podklejam sobie na dystanse. Tą taśmę rozcinam sobie na malutkie kawałeczki. To jest dystans 2 mm. Tak, 2 mm. Ono będzie sobie na takim delikatnym podwyższeniu. No, żeby tutaj, wiadomo, no nie była taka jedna wielka płaskość, bo jak się przyklei, na przykład jeżeli nie chcecie przyklejać serwetki na dystans, no to można ją przykleić oczywiście też na klej, to jest tylko moja taka sugestia, bo ja lubię, jak jest warstwowo. Tak już tutaj ten kielich, no dobrze, jak on będzie na dystansie. Ja nie lubię, jak jest płasko, lubię, jak coś się dzieje, lubię, jak jest, różne są wysokości na pracach, czy to w kompozycjach, czy właśnie na wieczkach, na ściankach. Lubię, jak jest tu troszkę niżej, tu troszkę wyżej, to tworzy taką fajną trójwymiarowość. Ja tutaj do tego użyłam głównie taśmy właśnie piankowej, ale w kartkach bardzo często używam po prostu końcówek od tekturek. Jak wyjmę sobie tekturkę, zostaje mi taka birmata, no to przyklejam sobie tą birmatę. I tutaj zastanawiałam się właśnie, czy dać te kwiatuszki jeden czy dwa, ale tak myślę, że dwa to będzie idealnie, bo jedno to tak troszkę smutno. Oczywiście obowiązkowo bluszczyk, obowiązkowo bluszczyk. No i w sumie dużo nam nie trzeba tutaj do ozdobienia tego wieczka. Jeszcze przyłożę sobie taki napis właśnie z personalizacją, żeby zobaczyć, czy to będzie fajnie wyglądało, bo wiadomo, pudełka każdy bierze spersonalizowane, ale wygląda ok. Także pracę mamy prawie gotową. Jeszcze tutaj sobie dokładam złote kłosy, bo no pasują tutaj do tego bluszczu z tymi kwiatami super. Mam taką szczoteczkę, którą obmiatam sobie zawsze ten papier lustrzany, wszystkie moje tutaj smeszki. Jak widzę, że mi się ciągnie gdzieś klej na gorąco, to też sobie zawsze go wtedy zdejmuję. No i oczywiście oglądam dokładnie, czy coś mi potrzeba, czy nie. A na sam koniec Glossy Accent, czyli takie przeźroczyste perełki w płynie. Bardzo fajnie tutaj wyglądają. No naprawdę, powiem Wam, że to jest super. To taki efekt trochę rosy. Można to kłaść na płatki, na kwiatki. Myślę, że to super wygląda, ale ja wolę to jako kuleczki. No i do środeczka kuleczki takie malutkie przy tym standboxie. No i na wieczko. No i generalnie box jest gotowy. Mam nadzieję, że tutorial Wam się podobał, że fajnie spędziliście ze mną czas. Ja Was zapraszam do sklepu Świat Pasja na zakupy.
Do zobaczenia w następnej inspiracji. Cześć!